Co mężczyzna dzisiaj o tobie myślał? Zobaczymy, w jakich ty jesteś dzisiaj energiach, że ten rozkład jest dla ciebie. Co się stało? Powiem tak, ty ym, z jednej strony uciekasz od tego, gdzie u ciebie y, oczekuje się całkiem innego. Jakby ty jesteś w takim stanie, gdzie już też zmęczona tym wszystkim, już chcesz y, otwartości, chcesz czystego, takiego szczerego jakiegoś życia, gdzie ludzie takie otwarte do ciebie. Chociaż w tym świecie może nie ma e, takiego, jak ty oczekujesz, ale ty starasz się to, że e, ludzie wokół ciebie nie szczere, tak, jakieś kłamstwo może być obok ciebie, albo ty poczułaś to, ale w ten czas ty szukasz tej równowagi u siebie. I to e, dlatego, żeby ty zrozumiała, że e, nie każdy człowiek potrzebuje twojej obecności, tak? Nie każdy człowiek może dać to, co ty możesz dać komuś, tak? Że nie każdy człowiek jest taki otwarty i taki szczery i taki dobry i miły jak ty. I y, tutaj po prostu trzeba zrozumieć to, że każdy jest różny, każdy żyje swoim życiem, każdy wybiera swój, y, tu swoją drogę i każdy otwiera dla siebie coś innego. Ty y, z jednej strony y, chcesz odejść od tego wszystkiego, ale z drugiej strony no, musisz żyć w tym świecie, tak, i akceptować tych ludzi, którzy no, chcą kłamać, no to chcą kłamać, a ty sobie idź w swój kierunek, tak, szukaj siebie, szukaj swoją otwartość. Um, zrozum to, że um, może ty dużo myślisz, tak, nad tym, jak i zastanawiasz się, jak robić, co robić, tak. I tu po prostu trzeba zaakceptować, przyjąć tą sytuację, którą masz i zaakceptować to, że nie każdy może być taki jak ty, tak, że musimy liczyć się z tym, że mm, gdzieś trzeba czasami odejść od tego, co nam nie służy, czy od kogoś, co nam nie służy, można tak powiedzieć. No tutaj ty tak jakby uciekasz od czegoś i dużo myślisz i widzę już do ciebie gdzieś tam już dochodzi ta informacja, którą ty potrzebujesz. Tylko ty jeszcze może... A ну-ка. Tak, możesz być w męskich energiach, jakby walczyć ze swoimi emocjami, tak? <laughs> Emocjami możesz być do mężczyzny, tak? Pokazujesz też swój charakter. To też tak możliwe, tak? Bo ty um, patrzysz z jednej strony, mężczyzna tutaj powiem, że taka Człowiek, który um, czuje to samo możliwe co ty, tylko ty po prostu też e, możesz bronić się przed tym, że jeśli ty czujesz jakieś kłamstwo, ty czujesz jakąś taką niesprawiedliwość, ty będziesz bronić się, tak? I ty jesteś teraz w męskich energiach. Tak, tak to działa. E, mężczyzna też jest, e, nie mogę powiedzieć, że o którym ty myślisz, nie? Bo widzę, że wypada też. Mm, po prostu e, trzeba liczyć się z tym, że każdy ma swoje życie, każdy już coś tam ma ze sobą, tak, i każdy jest osobny, jakby osob, osobowość, tak, i trzeba przyzwyczaić się to, że ty czegoś chcesz innego, ktoś chce też czegoś innego, tak, ale po prostu kiedy razem jest dobrze, no to jest dobrze, tak, i po prostu nie zmienić człowieka, po prostu, i on jest jaki jest, i trzeba to po prostu zaakceptować. No i dlatego, <laughs> dobra. Teraz e, zobaczymy, co mężczyzna myślał o tobie. Pomyśl teraz o mężczyźnie i zobaczymy, co mężczyzna myślał dzisiaj o tobie. O, mężczyzna leci do ciebie już. <laughs> Mężczyzna leci do ciebie, uczucia ma. Nie mówię o nich. Mm-mm. Nie mówię o nich, ty dla niego powiem tak, on czuje do ciebie bardzo taką bliskość. Chce jechać do ciebie, lecieć, zadzwonić, pisać, pomóc ci. Powiem tutaj może sytuacja taka być, że ty potrzebujesz tej pomocy, to nie zależy, czy to może być emocjonalne wsparcie, tak, które gdzieś ty potrzebujesz. I on rozumie, że on chce do ciebie lecieć. Chociaż ja widzę, że on może nie pokazywać tego wszystkiego. Widzi w tobie um, dziewczynkę, młodą dziewczynkę. Nie zależy, ile ty masz lat teraz. On widzi w tobie tą dziewczynkę taką, która lubi uśmiechać się, która e, lubi cieszyć się życiem, ale w tenże czas on widzi to, że ty za dużo myślisz, nakręcasz siebie, ty e, możesz przeżywać tam w środku, ale ty nigdy tego nie pokażesz. Ty po prostu um, od dziewczynka, która taka um, zabawna, która może bawić się, która ty możesz wyglądać um, bardzo młodo, tak, że ty możesz mieć pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, a wyglądasz na czterdzieści, na, na dwadzieścia pięć, tak. Po prostu na tyle u ciebie ta energia płynie, że ty bardzo i możesz ubierać się tak po młodzieżowo też. I on tak widzi to. I, ale widzi w tenże czas, że ty bardzo dużo myślisz, ty przeżywasz coś tam, tak? Co jeszcze mężczyzna myślał dzisiaj o tobie?
Ty możesz dużo pracować, żeby spełnić swoje marzenia, żeby cieszyć się życiem. Ty bardzo mądra jesteś w jego oczach. Ty podchodzisz do wszystkich sytuacji bardzo nastawiona też pozytywnie. Ty widzisz światło w końcu tunelu, tak jak jest, tak? Po prostu, że ty, nie zależy jakie masz życie, tak? Ale ty cieszysz się tym życiem. Widzicie, że ty możesz też być w tenże czas sama i ty lubisz być sama. I że ty um, odzyskujesz siebie w tym wszystkim, tak? I ty możesz po prostu um, na tyle ograniczyć siebie też w kontakcie z ludźmi, e, że dla ciebie to normalnie jest. I ty możesz bronić się przez, przed światem, tak? Że tobie jest komfortowo w tym, co ty masz. I on to widzi. To, że więcej czasu poświęcasz pracy, rozwija się, możesz gdzieś tam mieć jakieś etapy, gdzie masz jakieś takie swoje skierowania, gdzieś ty idziesz do tego i ty wiesz, że o to tobie spełni marzenia. No, po tej karcie to bardzo dużo pracujesz. Mm, tak, i, ale ty cieszysz się tym. To nie jest tak, że cię to aż na tyle utrudnia twoje życie, że ty nie lubisz tego wszystkiego, tak? Ty lubisz to robić, tylko po prostu czasami ty lubisz być sama i dla ciebie to komfortowo, żeby można tak wrócić do siebie, um, pobrać energię z wszechświata od tego. No i znowu widzicie w męskich energiach. Powiem tak, ty na tyle silna osobowość, że mm, ty, jakby nie było ci trudno, jakby nie było tak w twoim życiu, ty masz logiczny um, jakby ty więcej kierujesz się rozumem, tak? Ty patrzysz na mężczyznę też z innej strony i może patrzysz na mężczyznę jako mężczyzna, tak? I rozumiesz mężczyzn, możesz też rozumieć mężczyzn, po prostu ty przyjmujesz ich, akceptujesz, ale tobie potrzebny mężczyzna, który jest bardzo silnym mężczyzną. Dla tego mężczyzny jest też całym światem, on pokazuje. Chociaż czemuś jest taki smutek, tęsknota, jakoś on ma w życiu wszystko, ale gdzieś za tobą tęskni. A co to znaczy? Smutek, a co za smutek, tęsknota? Aha, ja powiem czemu, bo wygląda, ty możesz być w swoim świecie żyć. E, ta, to ty. E, powiem tak, ty, mm, on w tobie widzi na przykład kobietę, która jest dla związku, dla poważnego związku. To, że możecie być różny, może być e, z innego państwa ten mężczyzna, tak? Albo ty jesteś, tak? Że różni jesteście. Wiekowo możecie być różni, ale on widzi w tobie tą dziewczynkę, która mm, ogranicza może kontakt, ty możesz emocji nie pokazywać swoje, ty możesz czuć coś do mężczyzny, no ty nigdy nie pokażesz swojej emocji, to tak jakby w sobie to trzymasz, tak? Jesteś niezależna, finansowo niezależna, niezależna. On widzi tobie, w tobie tą kobietę, która potrzebuje mężczyzny i masz w głowie mężczyznę i myślisz, że to ten mężczyzna, który taki czuły, dobry, miły i obok ciebie jest mężczyzna i to myślisz, że on, jakby ja nie widzę tutaj takiego jakiegoś konfliktu między wami, czy jakiejś sytuacji, takiej aż nie na tyle niedobry, czy coś. Tak jakby on prosto opowiada to, że tutaj na pewno jest kontakt, normalny kontakt, tak? Po prostu, że on widzi w tobie to, że ty możesz bronić się, możesz um, dystans, ja nie mogę utrzymywać dystans, że taki, który nie macie kontaktu. Nie, tutaj po prostu to, że ty nie wpuszczasz w swoje życie człowieka, którego dobrze nie znasz, który mm, możesz po prostu utrzymywać kontakt, wszystko, ale ty nie otworzysz się na tyle emocjami, tak? Ty, ty możesz kochać mężczyznę, ale ty mu nie powiesz, że ty go kochasz. Ty możesz um, na przykład y, czuć coś do mężczyzny, ale ty możesz pokazać mu, że on jest y, mądry, że on jest tam przystojny, tak? Ale ty nie powiesz mu, że na tyle do niego coś czujesz, tak? Że ty emocje swoje będziesz utrzymywać w sobie. Mm, no, pewność taką jakby sobie masz, ty wiesz, że ty jesteś e, kobieta, która warta czegoś większego i, i ty wiesz, że, że tak ma być. Dlatego mm, mężczyzna smuci się więcej od tego, że ty nie podajesz tych emocji, nie? On chce emocji od ciebie, a ty nie dajesz e, tego, tak? Ta. <laughs> Po prostu tu, um, ja mówię, że tutaj tak jakby on też boi się, żeby niestracony kontakt z tobą był. Po prostu. Ty na tyle mądra jesteś. On, powiem tak, on boi się, żeby ty nie odeszłaś, powiem, że bardzo boi się. On czemuś myśli, że ty możesz rozbić jemu serce, że ty jesteś kobietą, która um, może nie tak, nie to, że potrafi rozbić serce, tak, a że ty, on może zakochać się w tobie, a bo on czuje z tobą takie połączenia, chociaż tego nie mówię, nie, o tym, że jednak gdzieś tam związane, że tak jak jest bliźniacze płomienia. On to też czuje i on to widzi, on mówi, że mm, czy da się to zrobić, żeby być z tobą, bo dla niego ty jesteś ważną kobietą w jego życiu i on już jakoby krokiem już w twój kierunek jest, ale czemuś, u kogo to?
Czy to u ciebie? U kogo rozbite serce? U kogo on tak myśli? U kogo rozbite serce? Równowaga, równowaga. A, u ciebie. To wygląda tak, że u ciebie i ty zaczynasz na nowo. Ta, u ciebie rozbite serce. Powiem tak, tutaj nie chodzi o to, że on może u niego tak, a to, że ty mm, jesteś zraniona po, od przeszłości, od przeszłego związku i tutaj wygląda taka sytuacja, że ty dlatego możesz te emocje i nie pokazywać. I nie wiadomo, czy ty znowu możesz pokochać. Ot jakoś tak on to pokazuje, tak? Że ty mm, jesteś kobietą, którą trzeba kochać, ale on rozumie, że nie wiadomo, czy ty możesz pokochać. I dlatego, nie, że w środku jednak ty nie mówisz tego, ale w środku ty jesteś tak, że mm, jeszcze nie czujesz na tyle wyleczona z tych, tych, tego związku, którego ty miałaś. I dlatego tak jest. I może dlatego on e, widzi w tobie tą kobietę, która potrafi kochać, tylko po prostu trzeba e, powoli cię otworzyć, nie? No powiem, że fajny mężczyzna, który potrafi, powiem, że może tak zrozumieć kobietę, bo nie każdy mężczyzna może zrozumieć kobietę. No tutaj mężczyzna e, może zrozumieć, bo po tej karcie bardzo związane jesteście między sobą.